Im człowiek starszy, tym bardziej chyba docenia to, co ma wokół. Popatrzcie, patrzcie na to. Czyż to nie jest piękne? Czy zima nie jest piękna? Fajny spacerek w zimowej atmosferze i aurze. Popatrzcie, jak my mamy tutaj ładnie. Tak, ten tutaj się bawi. O, ten się bawi. Tamten gdzieś biega. Pięknie tu mamy. Zimowo tu mamy. Nasze falmirowickie piękne lasy. Tada! A pogoda taka piękna. Mm. Mm.
O nie, jeszcze troszkę.
Mm. Spacer z mężem w promieniach słońca i pełno śniegu. Nasz piesek, mój mąż. I to jest zima.